Chcę wam opowiedzieć o niesprawiedliwości w szkole. Słuchajcie tego. Ja normalnie się uwagami nie chwalę. Nie, <laughs> nie. Jakby ja też nie cierpię dostawać uwag, ale czasami te uwagi są naprawdę za tak durne rzeczy. Raz prawie dostałam uwagę za to, że się popsikałam e, ostatnio perfumem w łazience. Pani uznała, że dało się tam udusić e, i że mam się psikać przy wszystkich na korytarzu, gdzie ja jestem jakimś typem człowieka społecznego i ja się boję, że po prostu ludzie sobie pomyślą, albo ona się w domu nie myje, że się teraz psika, albo ona śmierdzi, że się teraz psika. Dlatego nie ma szans. Ja nigdy chyba, że w waszym gronie będę się czuła e, komfortowo, nie zobaczycie, jak się psikam. Sorry. Najpierw wyjaśnię sytuację. Więc tak, wchodzę na lekcję języka polskiego. Miałam szerokie spodnie jeansowe, z tyłu w kieszeni miałam telefon. Po prawej stronie, gdzie po prawej stronie zawsze też noszę plecak i tego telefonu nie widać, bo ja zawsze tak noszę ten plecak. E, aczkolwiek, w sensie torebka już teraz, ale kiedyś to był plecak, tylko ramionczka się zerwały. E, aczkolwiek e, ściągając plecak, bo za szybko go ściągałam, jeszcze odwrócona plecami do pani, pani zauważyła ten telefon. I podeszła do mnie, powiedziała, żebym wstała, żebym do niej podeszła, wstałam, podeszłam i ona do mnie, oddaj telefon, proszę. Ja tak na nią patrzę, powiedziałam, nie oddam. Ona takie, dobrze, więc proszę po raz drugi, oddaj telefon. Nie oddam. I po prostu usiadłam, bo wiedziałam, że ona by tak mnie mogła pytać całą lekcję, bo ja i tak tego telefonu nie oddam. Jakby moja własność osobista. Nie oddam. Mm-mm. I ja na ten moment nie wiedziałam, na ile by zabrała ten telefon. Yy, całą lekcję siedziałam cicho, bo moja przyjaciółka, z którą siedzę w ławce, siedziała w pierwszej ławce, bo pisała sprawdzian. Uwaga, uwaga. Treść uwagi. Yy. Julka nie oddała telefonu nauczycielowi po dwukrotnej prośbie na czas lekcji, który miała w widocznym miejscu w tylnej kieszeni w spodniach. Eee, wie, że telefony, jeśli posiada się w szkole, znajdują się w plecaku zgodnie z ustaleniami i statutem szkoły. Przy tym odburkiwała, pyskowała, wdawała się w niepotrzebną dyskusję, przeszkadzając innym w lekcji. Jej postawa może powodować to, iż pozostali uczniowie mogą brać z niej niewłaściwy przykład i nosić telefon w ten sam sposób. Proszę o rozmowę z córką. Dobra, wdawałam się w niepotrzebną dyskusję. Ja jej tylko powiedziałam dwa razy, że nie oddam telefonu. To nie wiem, ma, miałam jej nic nie odpowiedzieć, żeby nie było, że wdawałam się w jakąkolwiek dyskusję.
Czy w ogóle ją zlać, nie przyjść na tą lekcję? Bo nie rozumiem już teraz, nie? I poszłam dzisiaj do niej, bo część z tej uwagi jest w ogóle nieprawdą. Eee, nie przeszkadzałam na lekcji, siedziałam całą lekcję cicho, plus nie wiedziałam, na ile ona mi ten telefon zabierze. No i e, podchodzę do niej i mówię, e, zaczęłam, od czego zaczęłam? Od tego, że niby całą lekcję, że niby przeszkadzałam uczniom w lekcji, gdzie ja pisałam potem na grupę klasową, zapytałam się, czy komukolwiek przeszkodziłam w lekcji w jakikolwiek sposób. Każdy odpisał, że nie. Każdy, kto odpisał, odpisał, że nie. No. Ma do mnie takie: przeszkodziłaś przede wszystkim mi w lekcji, no bo zamiast prowadzić lekcję, e, prosiłam cię dwukrotnie o oddanie telefonu. Okej, tylko że chwila, chwila. Ja weszłam chwilę spóźniona na lekcję. Weszłam w momencie, gdy wszyscy jeszcze siadali, więc nie aż tak bardzo spóźniona. No i usiadłam i jakby chciałam usiąść. No i e, pani powiedziała nam dzień dobry, my powiedzieliśmy dzień dobry i ona do mnie od razu z tekstem oddaj telefon, nie? Jeszcze nie zaczęła żadnego tematu, więc w jaki sposób jej przeszkodziłam, to nie wiem. Skoro jej tak bardzo przeszkadza to, że musi mi zwracać uwagę, niech mi jej nie zwraca. Na przyszłość. <laughs> um, pyskowałam i y, odburkiwałam. Przepraszam bardzo, co? Y, ja się dziwię, że takie słowo jeszcze po polsku istnieje. Bo to jest jakieś słowo według mnie staroświeckie dosłownie. Słuchajcie. I wyobraźcie sobie, że mnie teraz, wyobraźcie sobie, że mnie teraz prosicie, żebym oddała telefon jako nauczyciel. A ja wam odpowiadam, nie oddam. Czy to jest pyskowanie? W sensie, dobra, poniekąd może być to tak odebrane. Zależy, jakim tonem to powiedziałam, ale chyba takim jak przed chwilą. Aczkolwiek, nie wiem, nie... Są dziewczyny u nas w klasie, które są dla niej tak chamskie, na przykład na lekcji cały czas ona im zwraca uwagę, żeby nie gadały, to one potrafią jej odpowiedzieć ok, czy coś tego typu. Cały czas pyskują i one nie mają żadnej uwagi chyba za to. A jak mają jakąś, to pojedynczą. Dla niej pyskowaniem było to, że ja powiedziałam, że nie oddam telefonu. Moja baba od Polaka po prostu jest jakaś z innego wymiaru. No i na sam koniec poruszyłam temat tego, żeby przynajmniej w tej uwadze zmieniła to, e, ponieważ z uwagi ewidentnie wynika, że ja wiedziałam, że na czas lekcji jest zabierany telefon, aczkolwiek ona mi to powiedziała dopiero po lekcji, że na lekcji ja chciała tylko zabrać ten telefon i nie, nie wiem, nie dałaby go do sekretariatu, że rodzice mają przed którąś tam godziną odebrać, nie?
Więc żeby przynajmniej to zmieniła. No, a ona do mnie: nie, o tym powinnaś być już dawno poinformowana, jesteś w ósmej klasie, od wychowawcy, może też czasami ode mnie na lekcji powinnaś być o tym poinformowana. Nic nie wiedziałam. Nic. Nie wiedziałam, na ile ona mi zabierze ten telefon. Więc co ona ma do mnie problem? Nie wiem. E, aczkolwiek w... Teraz jest piątek. Wczoraj dostałam tą uwagę w czwartek. I w poniedziałek pójdę z tym do wychowawczyni. Zapytam, czy ona cokolwiek nie może z tym zrobić, bo jakby nie podoba mi się to, że pani skłamała w tej uwadze. Po prostu skłamała. Przysięgam, skłamała. Moja cała klasa mogłaby wam potwierdzić, że ja przed chwilą powiedziałam po prostu prawdę. No. Tak się tylko chciałam wyżalić. I zapytać, czy wy również macie takie sytuacje. Jak macie, to proszę piszcie w komentarzu, chętnie sobie poczytam w chwili nudy. <laughs> Ja mam bardzo nudne życie, więc dużo jest takich chwil. Dzięki.